<laughs> Jaki śmiech, mam koleżka mi napisał wiadomość. Mówi tak, o ciemnie sobie zrobiliśmy, tak żeby było nam tu fajnie i wygodnie zasnąć. <laughs> No i co to ty Tomek, oni się modlą, żebyś ty sobie dziewczynę znalazł. <laughs> Ja mówię, dlaczego? Oni mi modlą się już mówią tak, niech on kurwa se znajdzie tą, przepraszam, cholera, niech on znajdzie sobie wreszcie tą dziewczynę. Niech przestanie nasze kłaść. <laughs> Ale to moja wina, że przychodzi dziewczyna i mówi, że nie mam chłopaka. Ja mówię, spotykasz się z kimś? Ja zawsze zadaję komuś takie pytanie. Spotykasz się z kimś? No i to, że tak powiem, poprawię grzywkę i teraz przygotujcie się. Ona mówi, no nie, tak jak ostatnio. Spotykasz się z kimś? Ona mówi, nie, mówi, małolat to jest mój kolega. Na przykład, na przykładzie mam, taka ostatnia, jedna z wielu sytuacji. Ja mówię, dobra, okej. No poznałem później z czasem tego tam młodszego kolegę od siebie. On mówi, ona jest taka zajebista, ona jest taka fajna, taka czysta. Mówi, w ogóle zaimponowała mi tym, że tak długo musiałem ją rozkminiać i mówi, no i tylko w gumce. <laughs> Ja mówię, ja tak przypominam sobie 2 dni temu, ona mi zaproponowała winko, napiliśmy się i położyłem ją, nie pamiętam, żebym zakładał coś na niego. <laughs> Ale już nie chciałem mu mówić, no przykro mi jest, ale to co ja mam, ma być mi przykro, że tak powiem, że dziewczyna tak traktuje swojego, jeżeli on tak uważa, że jest jej chłopakiem, chłopaka, bo w pewnym momencie, kiedy ja go jeszcze nie znałem, ona mówiła, że nie ma chłopaka. Mało tego, mówiła, że on nie jest jej chłopakiem. Mnie też tak kiedyś dziewczyna załatwiła, więc panowie, to miejcie pretensje do swoich dziewcząt. No, ale ja nie jestem taki łatwy, że ja tak sypiam ze wszystkimi. No. Tak, żeby nie to tak dla świętego spokoju <laughs> serdecznie. <laughs> Dominik, ty kocie. <laughs> Mówi, modlą się. Nie przelewa się woda z saturatora z sokiem malinowym. <laughs> Jakie śmiechy. <laughs> O Jezu. Nie no dobra, chlasty są. 303 kilo miałem przecież wychlastany samar, miałem książkowe wymiary i mam zamiar do tego wrócić. Mam zamiar do tego wrócić. No. Jezus, że jedna dziewczyna znała mnie bardzo dobrze. Dziewczyna, z którą razem przeżyliśmy śmierć jej pieska. Wtedy pojawił się kotek. Wtedy w tamtym momencie nasz wspólny, taki był zamiar właśnie, taki był zamysł, żeby podarować jej w prezencie kotka. Ale jakoś Marusia została ze mną i ona mnie zna doskonale, ona wie, że ja się nigdy nie poddam. Że ja będę czekał, czekał, czekał i wyczekam. <laughs> I wyczekam. Wiem, że wyczekam. Przecież ja tu nie żyję od wczoraj. Buźka.